Cześć, czwarty dzień, czas start. No. No już widzicie, lecimy sobie ze ściąganiem. Dalszy etap. Kuna też tu widzę właziła, powyciągane tutaj dookoła okien. Zobaczcie, jak mało jest tych wełny tutaj, czyli mocno, mocno powyciągane. No. No dobra, lecimy teraz taki etap, żeby ładnie można było to sobie zadeskować. Także tyle. Zaraz rzucę timelapsa, bo ściąganie, rwanie, no to wiecie, wszystko jest to samo. Ciąg dalszy rozbierania. A ja tutaj biorę te szerokie deski, te szerokie deski i, i je sobie powycinam na kontry, bo niestety kontr nie mamy, w sensie dwa i pół na dwa i pół na, na ile? Na pięć, no. No, dwa i pół na pięć. Dobra, mini stolik zrobiony. Bierzemy się za docinanie w takim razie. Pilareczka.
Bum, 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 bum. Się mi odkleja cały czas, mi to wkurza. Cztery. Dobra, działa, działa. Dwa i pół. Dobra. Ustawić to na pięć centów. Od tej strony nie ustawię chyba, zaraz zobaczymy, na ile to będzie. E, nie ma szans. Telefony, telefony, ale robić trzeba. Piątki starczy.
A na, na, na ile? Na ile to było?
Na pięć.
Nie, deski szerokości na trzydzieści?
Nie wiem, szerokie wziąłem tamte, wiesz, potne, bo one będą, wiesz.
To tam nie ma różnicy.
Bo nie będziemy bić tych szerokich, bo on wie, co się z nimi zrobi.
Tam nie ma różnicy, pięć ile
No na trzydzieści. Co mniej więcej, tak dwadzieścia osiem. Takie coś. Tararara. Tararara, tararara.
Teraz czas na, na kontrłaty, które już będą szły pod łaty. My sobie wycinamy tutaj na osiemdziesiąt dziewięć. No. No i tyle. Te łatki, znaczy te kontrłaty już widzicie pod folię, co idą na folię. To już powycinane z tych kawałeczków, co tutaj co wycinałem. Także powolutku, pomalutku do przodu. Bum, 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 bum. Takie coś. Lecimy. Dobra, ostatni raz przyciąć i będzie ok. No, także żmudna praca, ale chociaż pogoda dopisuje. Dzisiaj piękna pogoda, naprawdę. dwadzieścia parę stopni w słońcu, także gorąco. Można działać. No. Okej, dobra. Ściągane. Jak widzicie, tutaj już większość ściągnięta. No widać, że są pocięte. Opuszczona ta wełna. Tutaj zobaczcie, jak wypchana. Tu pocięte, tam pocięte, tam pocięte, tam, tu, tutaj. No jest trochę, tam od góry chociaż jest, jest zostawione. Niby, jak widzicie, o, tam jeszcze jest jedna dziura. To chyba gdzieś tak do wysokości komina. Myślę, wydaje, że ona jeszcze urzędowała, bo tam od góry to spoko jest. Widać, że chłopaki e, robili z kawałków, no ale e, no, ale mm, no nie wymieniamy tego, bo bez sensu jest ładować nie wiadomo ile tej wełny. To, musi, to cała wełna by była do wymiany wtedy.
Tam jest niezniszczona, to, to zostawiamy ją tak jak jest. Pewnie już ten, ten następny pas już będzie e, wymieniany. No i tutaj pewnie to wszystko pójdzie odtąd do wysokości komina do wywalenia. No. A cały dach tutaj środkowy pocięła, bo nawet tu jest. Tu są dziurki, tu dziurka. O kurde, przecięte. Tutaj dziurka. Widzicie. No jest trochę tego. Tędy chyba też wchodziła. To widzicie, jest klatka zostawiona. To tak mi się wydaje, chociaż nie wiem. No, rozbierzemy, zobaczymy. Okej. Nie wiem, czy wam pokazywałem, jak są haki zamontowane. Te. A raz wam pokażę. Szybko było montowane. Oj, muszę wejść. Ciężko jest zrzucić tą dachóweczkę. Spinka jest chyba. Akurat trafiłem na spinkę. O, wejdź, wejdź na skuba, no trzyma. Widzicie, jak jest spinka przymontowana, to, to nie ma bata, żeby, żeby powyrywał jakiś huragan nawet te dachówki. O, zobaczcie. No ale tu chociaż jest wycięty zamek. Od spodu to jest sukces. No ale zarzucone. O, przykręcone. Tylko po prostu sobie leży. No i tak. Full profeska, co? Nic się nie zrobi. No my to zrobimy na łacie. Jeszcze zagadam. Zobaczymy. Powolutku do celu. Teraz muszę to poogarniać tutaj. Okno już wyciągnęliśmy. Wygląda to tak. Opa! Wygląda to tak. Tutaj trzeba, widzę, wymienić wełnę. No ale już ten etap będzie za nami.
Czekaj, czekaj, czekaj. Weź tam tą, podłóż pod spód, bo tam widzę, że ci wysunęła się, słyszysz? Tamta folia. No, także tak, działamy dalej.